Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, są Don Kasjo.
Siemano.
Dzisiaj król, ale który się nie, nie spocił nawet, co?
No ja się w ogóle nie pocę, bo jestem królem, więc... Nie no, co ja mam ci mówić? No wiesz, też ciężko się gada pięć, piąty, czy szósty, czy siódmy raz te same emocje. No jestem, ale nie będę już tak, wiesz, mocno jak byłem na pierwszym wywiadzie, no bo już mi przeszło trochę. Co, nic mi to nie da, te... Zawiódł mnie Adaś i tyle, no.
No dobra, ale co, co się wydarzyło? Miał wtedy, miał już tą kontuzję, nie chciał, yy, głowa nie zagrała, o co chodzi?
No moim zdaniem głowa nie zagrała. Oficjalne stanowisko jest tak, że nogę drugi raz niby. No bo już niby z rana chodził raz na lewą kurlał, raz na prawą, nie wiedział, która. E, potem już wziął zastrzyk e, i chodził normalnie <laughs> i chwilę przed walką niby rozjebał nogę. Nie no, dla mnie to jest ogólnie, jak sobie przemyślę, to jest śmieszne. No jak kurwa można rozwalić drugi raz nogę? No to jest, wiesz, to, to trzeba być przygłupim, nie? Albo przygłupim jakieś ubytki w głowie mieć, albo zrobić to specjalnie, bo kupę się obsrało i tyle, no. Nic więcej.
Chcecie mu jeszcze dać w ogóle szansę w Prime?
Nie, ja, ja na pewno nie chcę na ten czas, nie wiem, kurwa, pomyślę innym czasem, ale nie chcę pomagać ludziom głupim, bo dla mnie to jest głupi człowiek. Bo on dostał taką szansę, ja tym bardziej chciałem mu pomóc od, od początku, kurwa, niby się trzymał, fajnie trenował, a tu, kurwa, nagle niby mówi, opowiada, wielka szansa dla niego z Don Kasjo, nie wychodzi. No kurwa, co on odpierdala? Ja pierdolę, my się staramy, on myśli, że go, kurwa, ludzie będą niańczyć dookoła. Nie no, pojebany jest tyle.
Chcecie go wydalić z federacji?
On miał ostatnią walkę teraz kontrakt.
No dobra, ale, no, no, ale wiesz, no nie podpisać kontraktu i tak dalej.
No, no to przedłużać nie, nie zamierzamy.
Nie zamierzacie?
Ja, ja przynajmniej nie zamierzam, z Tomkiem rozmawiałem. Jest jeszcze y, Szuba Bartosz i Kamil Birke.
No dobra, ale to jaką, jakie ty, ty masz stosunek, żeby nie? K-, K-, Tomasz Bezrąk, jaki ma stosunek?
Również, że nie.
A dwójka pozostałych, nie wiecie?
Nie wiemy, nie rozmawialiśmy jeszcze.
No dobra. A powiedz mi, bo można było jeszcze widzom troszeczkę dać yy, show, walka z Wielkim Bu. Dlaczego nie chciałeś tego wziąć? Chociaż w takiej formie, wiesz, sparingowej, luźnej.
A kto powiedział, że nie chciałem?
Wielki Bu powiedział, że nie chciałeś.
Aha, no, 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 no to on ci powiedział.
No dobra, a jaka, jakie było twoje stanowisko?
No ja od rana mówiłem do współlasów, żeby kurwa od razu brali, bo był i chętny Jackiewicz, i Naruszczka, i Wielki Bu, i był wie, Tańcula chętny. Więc mówiłem, kurwa, róbmy, to jeszcze przez cały dzień zdążymy to fajnie wypromować, walkę tą. Zdążylibyśmy. Ja mam mocne social media, każdy nasze primoskę, poszłoby to.
A oni nie, nie, Adaś w południe jeszcze kurwa przychodzi, że już jest wszystko okej, że już mu się nie bie, która noga go boli.
To tym bardziej jesteś zły teraz, co?
No w chuj, żeby tak niehonorowo się kurwa zachować.
No zwłaszcza, że była opcja tego zastępstwa i to fajne zastępstwo, bo Wielki Bu, Tańcula.
Tak, tak, no tańcule bardziej bym najebał, bo z Wielkim Bu uważam, że to można wypromować lepiej e, i się na, ponapierdalać, e, jak bardzo będzie chciał.
No właśnie tak
Chociaż ja nie, nie lubię z kumplami się bić. E, ale jak mu tak bardzo będzie zależało, to tak, to najwyżej chętnie mu wpierdolę. Nie, nie ma dla mnie to problemu. Ale no i zobaczymy. No mówię, szkoda, że wiesz, bo Tomek, Tomek bez rąk mi pokazywał tańculi, S M S z samego rana.
wcześniej, nie?
Ja mówię, chodźcie, bo zobaczycie, że ten kurwa przygłup nie wyjdzie. On obstra zbroję, bo ja, ja umiem ocenić. Mam tą intuicję po prostu taką.
A z Tańculą jakie macie relacje?
I ja nie, nie lubię człowieka, bo, bo jest fałszywy.
Żadnych. Nie lubisz?
On myślał, że nap- będzie napierdalał na programach z szalonym na mnie. Prywatnie w S M S-ie mnie przeprosi i że ja nic nie nagram na nim. A jak ja nagrywałem, to on mówi, ej kurwa, co ty, przecież my cię przeprosiliśmy, a ty jesteś popierdolony.
Przeprosiłem cię, tak?
I on do mnie, że no, to nie musimy się witać. Ja mówię, no pewnie, że nie musimy. Niech spierdala. Dobrze, że go Ferrari powyjaśniał, kurwa. No.
Dobra, powiedz mi, walka z Bułą teraz tak na szybko, na zastępstwo, na już, twoim zdaniem miała sensu, żeby, tego, żeby to, wiesz, marketingowo fajnie nie, nie pompować? Tak, żeby dla ludzi, wiesz.
No miała sens, bo ja miała sens, bo od rana właśnie o tym trąbia, trąbiałem.
Ale teraz, teraz, jak, teraz jak się dowiedziałeś, że Soroko nie walczy, to Buła powiedział, że był gotowy wejść nawet w dżinsach.
No my nie jesteśmy Royal Division. Więc wiem, że to ci się podobało, bo miałeś fajny materiał, ale my nie chcemy sprowadzać gali naszej do tego, że nagle klauny będą się napierdalać w dżinsach czy kurwa w kurtkach, wiesz, no my nie jesteśmy drugą M M A V I P czy Royal Division, to wiesz, to takie pierdolenie, bo ja też teraz bym mógł powiedzieć, kurwa, Paweł mógł powiedzieć, to ja bym z Muranem wyszedł, o kurwa, Buła mógł powiedzieć, że ci ochroniarze są tacy słabi, to ja bym wyszedł, go pierdolnął jeszcze. No kurwa, wiesz, takie gadanie o... to strasznie nie lubię, nie? Tym bardziej u dorosłych ludzi, nie? No bo to jest taka głupota, wiesz, no to fajnie można powiedzieć, o no on był w stanie wyjść w dżinsach.
Znaczy ja mówię to, co on mówił, wiesz.
No to kurwa mógł wyjść, czemu nie wyszedł? Czemu nie wyszedł? No to wie, no to zapytałeś go, to czemu nie wyszedł?
Ja zadaję, wiesz, zadałem pytanie, te samo, te same pytanie zadałem. Powiedział, że ty, że ty nie chciałeś, tak mi powiedział.
A, aha, no ja stałem przy, gdzie ja, no.
No przecież ja tego nie wymyślam. Patryk!
No.
Dlaczego? Chodź na chwilę, na sekundę.
No, widzisz?
No, czyli, czyli kłamie.
No.
Czyli o, o, okłamałeś mnie. Dlaczego nie chciałeś się bić z Kasjuszem?
No.
Widzisz?
Czyli jedno, jedno mówi u mnie, a teraz, a teraz co innego.
No tak, no. To, to są tacy ludzie, co się na początku, wiesz, krzątają w tym show biznesie i czasem mogą się pogubić.
Dobra, Kasjo, powiedz mi, nie wiem, czy oglądałeś walkę Pawła z Muranem?
Nie, kawałek widziałem i werdykt.
No dobra, jak widziałeś kawałek, no Murański wygrał z Jóźwiakiem w boksie. Mimo wszystko chyba dla ludzi duże zaskoczenie. Paweł Jóźwiak to w ogóle chodził, <laughs> dalej chyba nie wierzy w to, bo chodził po tym oktagonie i chyba nie dowierzał w ten, w ten werdykt, nie wiedział, co się wydarzyło. Jak widziałeś chociaż chwilę tego, tego pojedynku.
Nie widziałem chodzenia po oktagonie, także ci nie powiem.
Ale nie, chociaż, tego, chociaż chwilę tego pojedynku widziałeś.
K- kawałek widziałem pojedynku, to wydawało mi się, że Paweł prowadzi ten pojedynek na swoje.
Okej? A ty kibicowałeś komu w tym pojedynku?
Sercem byłem za Pawłem, a lubię obydwóch.
Dobra. A powiedz mi, Kasjo, kogo ty teraz następny, na następny raz chcesz wziąć? No bo lista twoich przeciwników cały czas jest długa.
No przecież powiedziałem, że ciebie i kurwa Wielkiego Bu, nie? No przyklepaliście.
Tak?
Więc nie ma problemu, możecie wejść w dwóch i mogę, no ciebie to pierdolę w przedbiegach i tam z bułą się pomęczę chwilę.
A ty naprawdę myślisz, że tak łatwo mnie pokonasz?
A czy ty się sam pokonujesz? Przecież ty kurwa spierdalałeś przed Jackiem Murańskim dawno już.
Gdzie? Kiedy?
No już nie raz.
A to Jacka nie ma, to jest znowu, bo boi się.
Pantera! Ten jak obstrał zbroję, co? A, i tam wypił kilka drinków. Kilka drinków wypił i zobacz jak kozacy.
Ty, ty, a, a to ty powiedziałeś nagle, że ty mnie nie znasz, nie kojarzysz.
Ja?
No, no, na, na tym, na...
Gdzie? Ale no ja cię nie kojarzę.
Czekaj, bo teraz, teraz, teraz Kasjusz go nie kojarzy, nie?
Nie wiesz, że mam... Nie, nie wiesz, nie wiesz, że mam kontrakt, tak? Nie wiedziałeś, że mam kontrakt od...
Nie, no ja nie, nie, a skąd ja mogłem wiedzieć? Ja się w przygotowaniach byłem.
Kontrakt.
Ale to...
Czekaj.
Mi kamerę.
Znowu cię ktoś nie kojarzy? <laughs>
No, a, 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 co tu jest napisane? Kontrakt od kiedy?
Ale co?
Od kiedy mam kontakt z Prime'em?
Dobra,
Ale co?
No
Ma...
ja lecę, wy tam...
i kolejna rzecz.
Poczekaj, bo mnie rozliczasz czy jego?
Lecimy. I kolejna rzecz,
Ja, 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 ja
No?
zobacz tu, co jest napisane?
nie kojarzę, ja nie mogę... Dobra, trzymajcie się, lecę.
Szuba.
No, ja, ja, nie wiem, no tego nie...
A pokaż mi jedno połączenie z szubą. Więc pozdrawiam, ale ja, no.
No więc, ale to nie jest tak, że wymyśliłem sobie...
Ale to teraz tam masz o swoich właścicieli, nie?
No.
<laughs> Znowu cię ktoś nie kojarzy, ale tym razem to nie byłem ja. Pozdrawiam media społecznościowe i antyfakty.
Najlepsze antyfakty w internecie.